Uświadamiało jej, że z każdej wiedźmy współczesna technika jest w stanie stworzyć bóstwo. Nieodparte pierwsze wrażenie ohydnego obrazu odbitego w tafli jeziora, kontradykcji z pięknem wyłaniającym się teraz z kryształowych luster, dawał przysmak fikcji i mirażu. Jeżeli taka jest technika, to po cóż jestem tu dłużej potrzebna? Przecież można wziąć byle opasłą, cierpiącą na obsesji damę spod bramy brandenburskiej i będzie w stanie rządzić Majesty 12. Przeogromna żądza władzy prowadziła Kondolisę i dawała jej niespożytą energię. Tak i teraz nieodparcie uczepiła się myśli. Muszę mieć lifespan 500 lat. Na naradzie Majesty 12 będzie VOYNAR. On musi ten problem rozwiązać. Ponaddźwiękowy tub łączył rozwiniętą sieć podziemnych metropolii alienów z centrum badawczym Los Alamos Laboratory. Cała naziemna część laboratoriów na wypadek ataków nóg była przeniesiona do mieszczących się 3000 metrów pod ziemią schronów. W jednym ze schronów naukowcy pracujący nad rozwojem NWO przygotowywali plany operacyjne na całkowite zapanowanie nad Ziemianami. Chciałem tu w imieniu NWO pochwalić ONZ za te obiecujące dobre wyniki, dające dobry prospekt na ujarzmienia Ziemian. Udało się wywołać wojnę światową, podczas której Ziemianie utracili swoje prawa i własności. Przez ogromnemu wkład pracy ONZ prowadzona jest permanentna wojna, a jej celem jest odebranie Ziemianom commodities, takie jak ropa naftowa, diament, uran i woda nadająca się do picia. Nasze hasło. Dajcie nam kontrolę nad żywnością, a zawładniemy światem. Zagaił zebranie przedstawiciel ONZ do spraw wyżywienia FAO. Monsanto wreszcie ujarzmiło nieposłusznych farmerów. Muszą od nas kupować ziarno, które wydaje jeden raz plon i koniec. Z tego plonu już nic nie jest w stanie się urodzić, tylko my dajemy ziarno, z którego będzie nowy plon. Jeden cykl rozrostu i koniec. Możemy łatwo doprowadzić ich do śmierci głodowej poprzez niewydanie nowego ziarna. Również potrafiliśmy zamknąć łowiska ryb na Bałtyku i Morzu Północnym. Odkupiliśmy od rybaków kutry. Jest to bardzo humorystyczne, jak stare szypry na Helu zajmują się agroturystyką. W ten sposób społeczność nad morzem musi zaopatrywać się w rybę w naszych chłodniach, które my kontrolujemy i odpowiednio chemizujemy. Odezwały się huczne brawa, jednak Zbiggy, zasiadający w prezydium Majesty 12, nie podzielał tego gorącego entuzjazmu. Są jeszcze duże niedociągnięcia w kontroli NWO. Zrobił przerwę i skierował się do Kondolisy. Niepokojące jest to, że pomimo totalnego wprowadzenia na uniwersytetach brainwashing techniques, znajdujemy ciągle wśród ludzi osobniki wykazujące inteligencję. Kontrola żywności odniesie tylko wtedy stuprocentowy skutek, jeżeli 100% populacji spożywa wydane dla tej populacji surogaty, a potem leczy się lekami zalecanymi przez naszych farmaceutów.